Kochanie, zobacz, co dla ciebie zrobiłam. Babeczka!
Dziękuję, pani opiekunko. Kocham babeczki.
Mam nadzieję, że ci zasmakuje.
Nie mogę się doczekać, aż ją zjem.
To moje.
Oddaj.
Pyszna babeczka. Dzięki, Karen.
Jesteś najgorsza. To takie niesprawiedliwe.
Co się stało, kochanie?
Moja siostra ukradła mi babeczkę.
Proszę, weź tego lizaka.
Jesteś najlepszą opiekunką na świecie. Zjem to tutaj, żeby siostra mi tego nie ukradła.
Za późno. Dzięki, siostro.
Jesteś najgorsza. Poproszę opiekunkę o więcej słodyczy.
Dodam też trucizny do tych lodów.
Czekaj, trucizny?
Ona próbuje cię zabić, Karen! Dodała truciznę do wszystkich słodyczy.
Ale czemu nic nie powiedziałaś? Czemu to zjadłaś?
Musiałam udawać, że jestem zła. Inaczej wiedziałaby, że odkryłam jej sekret.
Siostro, co się dzieje?
Trucizna działa! Biegnij i zadzwoń na policję!
Lody są gotowe.
Już idę. Dodałaś truciznę?
Tak, dodałam, ale co za dziwna nazwa dla syropu.
Pozwól, że zmyję tę farbę. I zjem lody.
Karen w ogóle nie chciała.
Powiedziała, że nie jest głodna. Subskrybuj, jeśli byłam bardzo sprytna.
Chcesz zdobyć Robux? Zobacz jak w linku w bio.